Dzisiaj porozmawiamy o czymś wyjątkowym dla osób po pięćdziesiątego roku życia, które dzielą łóżko z kotem. Jeśli należysz do grona właścicieli, którzy mają szczęście posiadać kota jako towarzysza snu, wiedz, że to doświadczenie wykracza daleko poza posiadanie uroczego stworzenia u boku. Istnieją niesamowite korzyści i fascynujące szczegóły, które musisz poznać. Przygotuj się, bo to, co zaraz odkryjesz, może całkowicie zmienić twoje postrzeganie relacji z ukochanym kotem. Numer jeden. Bezpieczeństwo i spokój ducha. Większość osób po pięćdziesiątce wypracowała już bardziej zrelaksowany rytm dnia, co bezpośrednio przekłada się na jakość ich snu. W przeciwieństwie do młodszej, bardziej niespokojnej osoby, która może dużo się ruszać w nocy, ty prawdopodobnie masz spokojniejszy rytm snu, z jasno określonymi porami pójścia spać. A wiesz, kto to uwielbia? Twój kot. Koty to zwierzęta, które cenią sobie przewidywalność i spokój snu. Niespokojny rytm snu może zakłócić ich odpoczynek, wpływając na ich zdrowie psychiczne i fizyczne, ponieważ sen jest niezbędny do magazynowania energii. Kiedy twój kot decyduje się spać z tobą, szuka czegoś więcej niż tylko czułości. Znajduje bezpieczną przystań, przewidywalne otoczenie i źródło komfortu, które głęboko go uspokaja. Twoja rutyna i spokój przekazują twojemu kotu poczucie bezpieczeństwa, które jest fundamentalne dla jego instynktownej natury, dając mu poczucie bezpieczeństwa. Wie, że każdej nocy czeka go przytulne przytulenie i pewność spokojnego snu. To wzmacnia jego zaufanie do ciebie, cementując nierozerwalną więź. To tak, jakby mówił, z tobą mogę naprawdę się zrelaksować. Twoja rutyna zapewnia mu przewidywalność, której pragnie, a twój spokojny sen jest dowodem na to, że otoczenie jest bezpieczne. A jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat i twój kot śpi z tobą, wiedz, że wybiera cię nie tylko ze względu na twoją miłość, ale także ze względu na spokój, jaki mu przekazujesz. To wymiana zaufania i komfortu, która dodatkowo wzmacnia więź między wami. A teraz powiedz mi, czy twój kot ma ustaloną porę na przytulanie się do ciebie? Numer dwa. Lecznicza moc mruczenia. Twój kot podchodzi, przytula się do ciebie i zaczyna mruczeć. Ten słodki, kojący dźwięk ma w rzeczywistości o wiele większą moc, niż możesz sobie wyobrazić. Kocie mruczenie emituje wibracje o częstotliwości zbliżonej do częstotliwości stosowanej w terapiach leczniczych u ludzi. Wibracje te przyspieszają regenerację tkanek i kości, a nawet pomagają zmniejszyć odczuwanie bólu. Wraz z wiekiem bóle stawów, mięśni i kości stają się coraz częstsze. I wtedy wkracza twój kot, niczym prawdziwy czworonożny terapeuta. Jego mruczenie u twego boku działa jak balsam, naturalny środek przeciwbólowy, który, choć nie działa cuda, przynosi znaczną ulgę.
Sam fakt, że są, mrucząc i się przytulając, odwraca twoją uwagę od bólu. Gdybyś był sam, twój umysł skupiłby się na dyskomforcie, potęgując ból. Ale z kotem w pobliżu, wchodzisz z nim w interakcję, głaszczesz go, a twój umysł skupia się na uczuciu miłości i troski. Ich obecność działa kojąco, a poczucie dobrego samopoczucia pomaga ciału się zrelaksować i łatwiej zasnąć. To uzdrowienie płynące z miłości i więzi, a także przypomnienie, że nawet w drobnych troskach życia twój kot jest przy tobie, by się tobą zaopiekować. Jego mruczenie to ścieżka dźwiękowa twojego uzdrowienia. Numer trzy. Mapa kociego serca. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że miejsce, w którym twój kot śpi, wiele mówi o jego osobowości i zaufaniu do ciebie? Jeśli leży na twojej klatce piersiowej, szuka głębokiego kontaktu. Dźwięk twojego serca i oddechu przywraca mu wspomnienia z dzieciństwa, przypominając o cieple i bezpieczeństwie, jakie czuł przy matce. To wyraźny znak, że postrzega cię jako postać macierzyńską lub ojcowską, kogoś, komu całkowicie ufa, że czuje się bezpiecznie i kochany. Jeśli woli swoją poduszkę blisko twojej twarzy, może to być oznaką dominacji lub, co bardziej prawdopodobne, uczucia. Bliskość twojej twarzy pozwala mu poczuć twój zapach, który jest źródłem komfortu i znajomości. Zajmuje wyższą pozycję, pozycję autorytetu, demonstrując pewność siebie, że jest panem domu, ale także panem twojego serca. Kiedy leży tyłem do ciebie, to jeden z największych przejawów zaufania, jakie może dać kot. Odwracając się do ciebie plecami, staje się bezbronny, a zrobiłby to tylko w obecności kogoś, komu całkowicie ufa. Jeśli twój kot woli spać u twoich stóp, może to oznaczać, że chociaż cię kocha, jest bardziej niezależny. Lubi twoją obecność i poczucie bezpieczeństwa, ale ceni też swoją przestrzeń. Wreszcie, jeśli chowa się między twoimi nogami, szuka bezpieczeństwa. Sposób, w jaki twoje nogi oplatają go, tworzy barierę ochronną, a ta pozycja jest powszechna u kotów nieśmiałych lub reaktywnych, szukających schronienia. Gdziekolwiek śpi, sygnał jest ten sam. Kocha cię i wybiera. Numer cztery. Nieoczekiwany alarm. Osoby po pięćdziesiątego roku życia często wykazują się wyjątkową wrażliwością i doświadczeniem w kontaktach ze zwierzętami, a także spędzają więcej czasu w domu, co znacznie wzmacnia więź z kotem. Ta bliskość może prowadzić do sytuacji, która na pierwszy rzut oka wydaje się pozytywna, ale może być sygnałem ostrzegawczym, nagłego i nieoczekiwanego przywiązania ze strony kota. Koty są mistrzami w ukrywaniu bólu i słabości, instynktem przetrwania, który pozwala im unikać drapieżników. Mają tendencję do izolowania się, gdy są chore. Jednak w niezwykle silnej więzi, takiej jak ta, którą prawdopodobnie masz, kot czuje się tak bezpiecznie u twego boku, że może przełamać tę instynktowną barierę.
Może zacząć cię bardziej poszukiwać, spać obok ciebie w inny sposób, nie odstępując od twego boku. Nie boi się okazywać słabości w twojej obecności, ponieważ postrzega cię jako obrońcę. Ale bądź ostrożny. Ta nagła zmiana w zachowaniu, całkowicie odbiegająca od normy, może być sygnałem, że coś z nim jest nie tak. Nagłe przywiązanie może być objawem choroby, której jeszcze nie zauważyłeś. Jeśli więc twój kot, który zawsze był bardziej niezależny, nagle przestał cię opuszczać, obserwuj inne sygnały. Zwróć uwagę, czy je mniej, pije więcej wody lub zachowuje się dziwnie w inny sposób. Jeśli zauważysz coś nietypowego, czas zabrać go do weterynarza. Kot liczy na twoją ochronę, a ta zmiana może być jego wołaniem o pomoc. A teraz powiedz mi, czy zauważyłeś jakieś nagłe zmiany w zachowaniu swojego kota? Numer pięć. Rutyna snu ratuje życie. Rytuał snu jest korzystny nie tylko dla kota, ale także dla ciebie, zwłaszcza jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat. Wraz z wiekiem jakość snu staje się jeszcze ważniejsza dla naszego ogólnego zdrowia i prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Dojrzali ludzie cenią sobie rutynę i przewidywalność w życiu codziennym, co przekłada się na porę pójścia spać. Prawdopodobnie masz już jakiś rytuał, nawet prosty. Czytanie książki, picie herbaty lub oglądanie czegoś spokojnego w telewizji przed snem. Kot wzbogaca tę rutynę, przekształcając ją w rytuał wzajemnej czułości. Przed snem możesz trochę pobawić się z kotem, aby spalić energię, dać mu ulubiony smakołyk i przygotować go do snu. Ten rytuał tworzy dla kota sygnał, że zbliża się pora snu. Przewidywalność tej rutyny uspokaja kota, a tym samym również ciebie. Jakościowy sen to jeden z filarów zdrowia w twoim wieku, a obecność i regularność w kontakcie z kotem w ogromnym stopniu się do tego przyczyniają. Pomagają ci się zrelaksować, zwolnić tempo i zapewnić sobie pełniejszą i bardziej orzeźwiającą noc. Podczas gdy dla młodej osoby brak snu można nadrobić w ciągu kilku dni, dla osoby starszej brak snu ma bardziej długotrwały i negatywny wpływ na organizm. Posiadanie kota i wspólne spanie z nim to jedna z najlepszych rzeczy, jakie możesz zrobić dla swojego zdrowia. Numer sześć. Zapach kota a zdrowie człowieka. Wiele osób słyszało historie o kotach, które wyczuwają, że ich właściciele są chorzy, a nawet, że są bliscy śmierci. Brzmi to jak coś z filmu, ale tak nie jest. Koty mają niezwykły węch, znacznie ostrzejszy niż nasz. Ta zdolność węchowa pozwala im wykrywać subtelne zmiany w chemii ludzkiego ciała. Kiedy chorujemy, nasze hormony i układ odpornościowy reagują, zmieniając zapach naszego ciała w sposób, którego nie dostrzegamy, ale który nasz kot doskonale wyczuwa. Istnieją doniesienia o kotach, które po zauważeniu zmiany w stanie zdrowia swojego właściciela zaczynają wykazywać dziwne zachowania, aby go ostrzec. Na przykład kot, który stale drapie właściciela po szyi, może ostrzegać przed poważnym problemem zdrowotnym w tym obszarze.
Znane są przypadki kotów, które wyczuwając, że ich właściciel ma zawał serca podczas snu, miauczały uporczywie, aż go obudziły, ratując mu życie. To jest poziom kociej wrażliwości. Twój kot nie jest maszyną diagnostyczną, a dziwne zachowanie nie oznacza, że zaraz umrzesz, wręcz przeciwnie. Ale jeśli zauważysz nagłą i dziwną zmianę w zachowaniu kota, coś, czego nigdy wcześniej nie robił, warto to potraktować jako znak. Może sygnalizować, że coś jest nie tak. Potraktuj to poważnie, porozmawiaj z weterynarzem i umów się na wizytę kontrolną. Intuicja i zmysły twojego kota mogą być niezwykle pomocne w dbaniu o jego zdrowie. Koty są twoimi strażnikami, czuwającymi nad tobą. Numer siedem. Środek na samotność. Samotność to jedno z największych wyzwań dla wielu osób po pięćdziesiątego roku życia, zwłaszcza gdy dzieci opuszczają dom lub po śmierci współmałżonka. Cisza w domu, brak towarzystwa, z którym można porozmawiać, czy brak kontaktu fizycznego mogą mieć negatywny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Właśnie w takiej sytuacji kot staje się prawdziwym antidotum na samotność. Obecność kota oznacza stałą obecność, bycie obiektem naszej uwagi, uczuć i troski. Mamy kogoś, z kim możemy porozmawiać, dzielić dzień, otrzymać czułość poprzez przytulenie i kojące mruczenie. To towarzystwo wypełnia pustkę i wnosi ciepło do domu i serca. Podczas pandemii widzieliśmy, jak bardzo koty pomogły ludziom radzić sobie z izolacją, pokazując swoją moc, dzięki której czujemy się towarzyscy i nie jesteśmy samotni. Dla osób starszych ta korzyść jest jeszcze bardziej widoczna. Kot może stać się najlepszym przyjacielem, powiernikiem i powodem do codziennego wstawania. Relacja z kotem jest dwustronna. Ty dbasz o niego, a on dba o ciebie, oferując ci swoją stałą obecność, miłość i bezwarunkową przyjaźń. Numer osiem. Efekt uspokajający i ulga w stresie. Znasz to uczucie spokoju, które ogarnia cię, gdy patrzysz, jak twój kot śpi, bawi się, a nawet się pielęgnuje. To coś więcej niż tylko miły widok. To autentycznie uspokajający wpływ, jaki twój kot na ciebie wywiera. Obecność kota i sam fakt interakcji z nim obniża poziom stresu i ciśnienie krwi. A dla osób po pięćdziesiątego roku życia jest to niezwykle ważne. Wraz z wiekiem stres może mieć coraz większy wpływ na nasze zdrowie, zwiększając ryzyko chorób serca i innych problemów zdrowotnych. Prosta rutyna głaskania kota, słuchania jego mruczenia lub obserwowania jego spokojnych ruchów ma moc uspokajania umysłu, zmniejszania lęku i sprzyjania relaksowi. Kilka badań naukowych wykazało, że właściciele kotów mają znacznie mniejsze ryzyko zawału serca lub udaru mózgu.
To mniejsze ryzyko jest bezpośrednio związane ze zmniejszeniem stresu i ciśnienia krwi, jakie zapewnia życie z kotami. Twój kot jest jak naturalny środek przeciwlękowy, cichy terapeuta pracujący na rzecz twojego fizycznego i psychicznego dobrostanu. Pomaga ci wzmocnić układ odpornościowy i zachować zdrowsze ciało. To jeden z powodów, dla których twoja więź z nim jest tak wyjątkowa i korzystna dla twojego zdrowia. Numer dziewięć. Cel i motywacja codzienna. Wraz z wiekiem nasze codzienne nawyki ulegają zmianie, a w niektórych przypadkach możemy odczuwać brak celu lub motywacji w życiu codziennym. Kiedy obowiązki rodzinne maleją lub przechodzimy na emeryturę, znalezienie powodu, by codziennie wstawać z łóżka, może być trudne. I tu właśnie z pomocą przychodzi kot. Posiadanie kota oznacza posiadanie celu. Budzisz się z poczuciem odpowiedzialności, opiekować się żywą istotą, która we wszystkim od ciebie zależy. Musisz wstać, żeby ją nakarmić, wyczyścić kuwetę, pobawić się z nią i okazać jej czułość. Te drobne codzienne czynności, które dla niektórych mogą wydawać się pracą, stają się źródłem celu i satysfakcji. Potrzeba kota, by być z tobą, sprawia, że czujesz się ważny, kochany i potrzebny. Motywuje cię do aktywności, do posiadania rutyny i do interakcji ze światem. Opieka nad zwierzęciem to ogromna korzyść dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego osób starszych, ponieważ pomaga zwalczać poczucie bezwartościowości i zniechęcenia. Twój kot daje ci powód do uśmiechu i przypomina ci, że odgrywasz ważną rolę w życiu kogoś, kto kocha cię bezwarunkowo. Numer dziesięć. Ciepło i komfort dla ciała. Nie jest tajemnicą, że z wiekiem zaczynamy odczuwać coraz większy chłód. A jeśli mieszkasz w miejscu, gdzie panują surowe zimy, wiesz, jak ważne jest utrzymanie ciepła. A w tym względzie twój kot jest ekspertem. Koty to małe, chodzące piece, a ciepło ich ciała jest źródłem komfortu i przytulności, które poprawiają jakość snu, szczególnie w chłodne noce. Obecność kota w łóżku, przytulonego do ciebie, zapewnia ciepło, które rozluźnia mięśnie, a nawet może pomóc złagodzić ból stawów i mięśni, który zwykle nasila się w zimnie. Oprócz fizycznego ciepła, samo uczucie miękkiego, ciepłego ciała obok ciebie jest niezwykle kojące. Ten komfort jest niezbędny dla jakości snu, który jest kluczowy dla zdrowia osób starszych. Słaby sen negatywnie wpływa na układ odpornościowy, energię i ogólne samopoczucie. Osoby po pięćdziesiątego roku życia mają większe trudności z regeneracją po źle przespanych nocach, a jakość snu staje się fundamentalnym filarem zdrowia. Twój kot oferuje ci więcej niż tylko ciepło. Zapewnia głębszy, bardziej spokojny sen, który wpływa korzystnie na twoje ciało i umysł. Jak widać, więź między tobą a twoim kotem jest o wiele głębsza i bardziej korzystna, niż się wydaje.
Posiadanie kota jako towarzysza snu to nie tylko kwestia czułości, ale prawdziwa inwestycja w Twoje zdrowie i dobre samopoczucie. Od uzdrawiającej mocy jego mruczenia po codzienną motywację, którą ci zapewnia, Twój kot jest partnerem, który troszczy się o ciebie w sposób, który nauka zaczyna rozumieć. Doceniaj każde mruczenie, każde przytulenie i każdą chwilę spokoju, którą ci zapewnia. To członek rodziny, który kocha cię i chroni, po cichu, każdego dnia.